Как польского политика. Я бы искал провокации именно с украинской стороны. Пропуск дронов, возможно, запущенных российской стороной, или запуск собственных украинских Б П Л А для того, чтобы втянуть Польшу в конфликт с Российской Федерацией.
Or disagree with their underlying arguments for the conflict. The simple fact is they've got a lot of oil, they've got a lot of gas, they've got a lot of mineral wealth. And I think the president is absolutely right that once we get this peace settled, we could have a very productive economic relationship.
Nie, mówię panu. Po raz pierwszy dowódca operacyjny zdecydował się na to, żeby zestrzelić drony. Bardzo dobrze zrobił. Ale myślę, że jest pod wielką presją, bo prokuratorzy analizują, czy mu zarzutów nie postawić. No bo przecież nie można broni wykorzystywać w obronie Rzeczypospolitej Polskiej, prawda?
Ale pro, słyszał pan o tym? Czy to, czy to jest pewna informacja, że prokuratorzy się nad tym zastanawiają? Czy panu się tylko tak wydaje?
Tak, postawili zarzuty żołnierzom, którzy strzegą granicy.
To
Understanding of exactly how America should project power. Um, we've projected power for a long time in far-flung places that had a, a, a nebulous connection to our own security in the homeland. We're securing the homeland.
Są gatunki bardzo konfliktogenne. Wilk, dzik powodują różnego rodzaju straty i też różnego rodzaju emocje.
Więc krótko mówiąc, mamy ogromną ilość różnych wydatków i dlatego zmuszony jestem prosić naszych zwolenników o finansowe wsparcie.